Czy już gotowi Państwo jesteście? Jeśli tak, proszę Państwa, my jeszcze raz zapraszamy na manifestację, która odbędzie się 11 stycznia o godzinie 16 tu pod Sejmem Rzeczypospolitej Polskiej. Manifestacja będzie przede wszystkim w obronie wolności słowa, będzie skierowana przeciwko cenzurze, będzie skierowana przeciwko próbom zamachów na media publiczne, które są dokonywane przez koalicję 13 grudnia, ale będzie także to manifestacja skierowana przeciwko tym, którzy próbują ograniczyć albo zlikwidować programy wsparcia finansowego dla Polaków, które zostały wprowadzone przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Myślę tu o wakacjach kredytowych, które zlikwidowano, a z których w ubiegłym roku skorzystało ponad milion Polaków. Myślę także o ograniczeniu zamrożenia cen energii i gazu tylko do pierwszego półrocza, o jedynie na kwartał wprowadzeniu zerowej stawki VAT na żywność. Dla nas jest to bardzo czytelne i jasne, że mamy do czynienia z sytuacją, w której po wyborach samorządowych i po wyborach do Parlamentu Europejskiego rząd koalicji 13 grudnia zlikwiduje także te ograniczone w czasie formuły wsparcia. Myślimy także o tym, że jedyną taką skuteczną metodą powstrzymania tych złych procesów, które dotykają Polskę i Polaków, jest właśnie manifestacja, jest pokazanie, że nie godzimy się na tego rodzaju praktyki, gdyż oprócz wymienionych przeze mnie przed chwilą ograniczeń wsparcia finansowego dla Polaków, można i należy wskazać także na zapowiedź jeszcze z grudnia likwidacji 13 i 14 emerytury. Taką zapowiedź przedstawił Ryszard Petru, poseł Trzeciej Drogi, poseł wybrany z ugrupowania Polska 2050, a więc ugrupowania, którego lider jest marszałkiem polskiego Sejmu. A więc mamy do czynienia z zapowiedziami jakichś programów baniek ograniczonych do bardzo wąskiej grupy Polaków, a praktyka, którą prezentuje rząd koalicji 13 grudnia, to jest przejeżdżanie walcem, to jest właśnie Likwidowanie tych programów, które dotyczą wsparcia finansowego dla Polaków. To jest totalna destrukcja, z czym mamy do czynienia w przypadku mediów publicznych, które zostały najpierw pozbawione legalnych władz, a następnie postawione w stan likwidacji z ewidentnym łamaniem prawa, z ewidentnym łamaniem konstytucji i ustaw obowiązujących w Rzeczypospolitej Polskiej. Temu wszystkiemu się sprzeciwiamy i żeby wyrazić nasz sprzeciw, zapraszamy wszystkich ludzi dobrej woli 11 stycznia o godzinie 16 przed Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Pan poseł Zbigniew Kuźmiuk, proszę.
Proszę Państwa, ja tylko przypomnę, że obecna większość parlamentarna przyniosła do Sejmu budżet z deficytem większym o 20 miliardów od projektu budżetu, który przygotował jeszcze rząd pana premiera Morawieckiego, co oznacza, że realizacja tych zapowiedzi wyborczych będzie niezwykle, niezwykle trudna, bo one były szacowane przez sektor bankowy na co najmniej 40 miliardów, więc widać, że zaczyna brakować już na starcie przynajmniej 20 miliardów złotych. To duże pieniądze. No i stąd pojawiają się różnego rodzaju propozycje, na razie, jak rozumiem, sondażowe, które mają badać opinię publiczną. No i Ryszard Petru, przedstawiciel Trzeciej Drogi w programie czy wywiadzie dla Radia Z, zresztą prominentna osoba, bo szef Komisji Gospodarki tutaj w Sejmie, powiedział, że jest propozycja likwidacji 13 i 14 emerytury. Przypominam, że obydwa świadczenia są regulowane już ustawowo, więc żeby je zlikwidować, potrzebna jest zmiana tych ustaw, choć być może, znając tutaj te praktyki, przyjmie się jakąś uchwałę i zlikwiduje się te dwa świadczenia. Dzięki tym dwóm świadczeniom, proszę Państwa, w tym roku, jeżeli zostaną wypłacone, do polskich emerytów trafi co najmniej 27 miliardów złotych dodatkowych środków. W dużej części, szczególnie dla tych mniej zamożnych emerytów, to będą świadczenia nieopodatkowane. Przypominam, że emerytury do 2,5 tysiąca dzięki kwocie wolnej od podatku w wysokości 30 tysięcy są to świadczenia nieopodatkowane. Wtedy, kiedy rządziliśmy, na te dwa świadczenia starczało zawsze pieniędzy. Teraz okazuje się, że prominentny polityk nowej koalicji rządowej zapowiada ich likwidację. Mam nadzieję, że opinia publiczna, ta informacja dotrze do opinii publicznej. No między innymi także 11 ludzie dadzą temu wyraz sprzeciwowi wobec ograniczaniu programów społecznych prowadzonych przez rząd Prawa i Sprawiedliwości.
Pan poseł Waldemar Buda, proszę.
Szanowni Państwo, minął mniej więcej miesiąc od Rządów nowej koalicji, nowej większości parlamentarnej, ale już dość wyraźnie zarysowała się tendencja, którą można skwitować do takiego powiedzenia mniej, niestety kosztem wielu beneficjentów programów, które do tej pory funkcjonowały. Jak prześledzimy decyzje, które były podejmowane w ostatnim czasie, to każdy program, który się pojawiał, który mógł być naturalną kontynuacją naszych działań, jest ograniczany. Ja przypomnę, że bardzo nam zależało na tym, żeby kontynuować wsparcie dla kredytobiorców z punktu widzenia właśnie uwolnienia od jednej czy kilku rat w trakcie roku. Wakacje kredytowe zostały znacząco ograniczone. Ponad połowa beneficjentów nie będzie mogła się kwalifikować do tych rozwiązań. Wczoraj usłyszeliśmy, że kredyt 2% będzie likwidowany, w zamian będzie mieszkanie na start. Liczba beneficjentów kilkukrotnie niższa niż przy kredycie 2% i co więcej od dopiero połowy roku. Single, osoby, które bardzo korzystały również na tych rozwiązaniach, tylko do 35 roku, podczas gdy Donald Tusk zapowiedział kredyt 0% dla wszystkich do 45 roku życia. Okazuje się, że kredyt 0% będzie tylko dla rodzin pięcioosobowych. Cała reszta albo się nie zakwalifikuje do programu, albo będzie bardzo ograniczony. Proszę sobie wyobrazić sytuację. Dzisiaj średnia wartość kredytu to jest 400 tysięcy złotych, natomiast singiel będzie miał dopłacone do 200 tysięcy złotych, więc do połowy kredytu tylko, co oznacza, że jego korzyść z tego kredytu to będzie mniej więcej niż kilkaset złotych, podczas gdy przy kredycie 2% to było nawet 1500, 1700 złotych. Ale są też inne decyzje. Członkowie rządu zapowiadali, że natychmiast, jeszcze w 2022 roku trzeba obniżyć opłatę paliwową. To jest kluczowe z punktu widzenia ceny paliwa. Co się dzieje dzisiaj? Ten sam człowiek, pan minister Klimczak, który zapowiadał, że obniży opłatę, kiedy został ministrem, ją natychmiast podwyższył. Następne rozwiązanie. Szanowni Państwo, widzimy cały ciąg zdarzeń, które wskazują na jasny trend. Wszystkie programy, które były dane, a które miały być nieograniczane, są ograniczane. Są niwelowane, są opóźniane, są ograniczane. Liczba beneficjentów się ogranicza do naprawdę wybranej grupki. Myśmy działali zupełnie inaczej. Szerokie programy, które nie wykluczały na lepszych i gorszych, które nie mówiły, jesteś singlem, nie należy ci się pomoc, które nie mówiły, że masz 37 lat, to już nie możesz z pomocy skorzystać. Mówiliśmy o tym, żeby traktować wszystkich równo. Dzisiaj widzimy, że to podejście ma być zupełnie inne. Jeśli chodzi o 13. i 14. emeryturę, ta zapowiedź, że mogła być zastąpiona kwotą wolną od podatku, wyższą kwotą wolną od podatku, jest absolutnie niekorzystna dla tych, którzy mają najniższe emerytury, bo oni dzisiaj już korzystają z całkowitego zwolnienia z podatku, jeżeli mają emeryturę do 2,5 tysiąca złotych. Więc dla nich podniesienie kwoty wolnej od podatku całkowicie nic nie przyniesie, nawet złotówki, a stracą 13 i 14 emeryturę. I to jest emerytów, którzy dzisiaj tego rodzaju emerytury niskie albo bardzo niskie mają. Więc jest to pomoc tym, które mają wysokie i średnie emerytury, a uderzenie w tych, którzy mają niskie emerytury, a tych jest w Polsce większość.
Proszę Państwa, jeżeli Państwo pozwolą, jeszcze jedno zdanie do tych wakacji kredytowych, bo ta rzecz, jak sądzę, Państwu umyka. Otóż one były finansowane nie z budżetu, tylko były finansowane przez system bankowy. Czyli tak naprawdę dla budżetu wakacje kredytowe są neutralne. My od zawsze wiedzieliśmy, że Platforma Obywatelska chroni interesy banków, nie przedłużając wakacji kredytowych, ale że za tym rozwiązaniem opowiadają się PSL czy Ruch Hołowni, a także Lewica, to mówiąc szczerze, jesteśmy tym zaskoczeni.
Czy Państwo mają pytania do nas?
Mam pytanie, w jaki sposób Prawo i Sprawiedliwość będzie przygotowywać się do wyborów samorządowych, które już wkrótce, prawdopodobnie 7 kwietnia.
No, będziemy oczywiście informować opinię publiczną o naszych przygotowaniach. To przede wszystkim przygotowania natury programowej, a więc nasi kandydaci na wszystkich szczeblach do rad wszystkich szczebli samorządu terytorialnego będą szli z przesłaniem programowym dotyczącym przede wszystkim rozwoju małych ojczyzn. A chcę bardzo mocno podkreślić, że rząd Prawa i Sprawiedliwości bardzo mocno przyczynił się do tego, że w ciągu ostatnich 8 lat zmieniło się oblicze polskich gmin, miast, powiatów, województw. To były najwyższe w historii inwestycje prorozwojowe, które doprowadziły do tego, że poziom życia w miastach, na wsi istotnie wzrósł. A więc jest to dokonanie rządu Prawa i Sprawiedliwości. Nasi kandydaci do rad gmin, miast, powiatów i województw będą prezentowali szczegółowy program, na który będą zachęcali do tego, żeby na ten program zagłosować.
Czy jest w takim razie specjalny program na to, co wydarzy się w przyszłym tygodniu? Marszałek Hołownia niewykluczone, że nie dopuści do obrad Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika.
Jeżeli tak zrobi, to po raz kolejny złamie prawo. Marszałek Hołownia przejdzie do historii jako marszałek, który łamie prawo. Zresztą wczorajsza konferencja prasowa była czymś horrendalnym. Za pierwszego Tuska media ujawniły kontakty między administracją Donalda Tuska a sędziami. Za drugiego Tuska mamy już Hołownię, marszałka Sejmu, który sam się chwali tym, że ustawia proces w Sądzie Najwyższym. A więc jest to horrendalne wydarzenie, pokazujące, myślę, że najbardziej taka obrazowa jest taki oto, najbardziej obrazowy jest taki oto opis sytuacji, że skoro marszałek Sejmu w tej sprawie jest wyłącznie listonoszem, no to ten listonosz, który się nazywa Hołownia, zmienił adres przesyłki, nie informując o tym nadawcę. A więc jest to ewidentne nadużycie.
Jedno zdanie, jeżeli państwo jeszcze pozwolą, jeżeli pan marszałek Hołownia nie dopuściłby do pracy posłów, którzy mają immunitety i są posłami, to cały proces legislacyjny w Sejmie może być uznany za nielegalny. Takie są opinie niektórych prawników, między innymi na przykład pana profesora Zaradkiewicza, że to, co będziemy robili w Sejmie pod ich nieobecność, w sytuacji, kiedy ich mandaty będą ważne, po prostu będzie procesem nielegalnym.
Czy to oznacza, że
Przypominam, że pracujemy nad budżetem państwa. Dobrze by było, żeby większość koalicyjna się nad tym zastanowiła.
czy to oznacza, że kolejne osoby z list Prawa i Sprawiedliwości nie będą obejmować mandatu?
To oznacza próbę łamania prawa przez marszałka Hołownię. W tej sprawie dziś zostało złożone zawiadomienie do prokuratury i oczekujemy tego, że ta sprawa zostanie właśnie rozstrzygnięta na poziomie.
Ale moje pytanie było o uzupełnianiu mandatów. Czy kolejne osoby z listy będą obejmować
Czy jest plan?
No ale no w sprawie była konferencja prasowa, w tej sprawie zostało przedstawiony wniosek do prokuratury dotyczący nielegalnego w naszym przekonaniu działania
mandat?
Panie Przewodniczący, czy to
marszałka Sejmu. Nie zgadzamy się.
Podejrzenie popełnienia przestępstwa.
prawda, że Prawo i Sprawiedliwość...
Tak jest, nie zgadzamy się na nielegalne działania.
Po pierwsze, czy mandaty obejmą? Czy jest taki plan, czy nie?
Skoro, jak mogą obejmować mandaty, skoro są one zajęte?
To jest zajęte.
No więc no,
No nie, ale chyba wyroki są ostateczne, to po pierwsze, nie chyba, tylko na pewno. Po drugie, czy to prawda, panie przewodniczący, że Prawo i Sprawiedliwość planuje okupować Sejm, gdyby się okazało, że będą zablokowane karty posłów Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika?
wyroki ostateczne to jest tylko wola boska, jest wyrokiem ostatecznym.
A czyli nie ma demokracji, rozumiem, nie ma sądów, jest
Poza...
Proszę Państwa, decyzja marszałka Hołowni o wygaszeniu mandatu została uchylona przez Sąd Najwyższy.
anarchia. A wie pan, jak do tego doszło? Bo państwo się...
Wobec tego nie ma żadnych podstaw, żeby
Jaka izba o tym zdecydowała? Sprawozdawca wziął nielegalnie
Ale czy może pani
uniemożliwiać parlamentarzystom.
dokumenty, a sprawozdawca w składzie sędziowskim, bo
redaktor umożliwić odpowiedź
Właśnie.
panowie nie wiecie,
na zadane pytanie, czy pani chce się z nami
Raz pytanie, raz odpowiedź.
Nie, ja po prostu podam szczegóły.
kłócić? Jeżeli panie chcą się z nami kłócić, to my odpowiadamy, że my się z paniami kłócić nie
Może panowie nie jesteście poinformowani o tym, co się wydarzyło w Sądzie Najwyższym.
Kłócić nie będziemy.
będziemy. A więc
To bardzo się cieszę.
Jesteśmy kulturalnymi.
albo panie zadają pytanie i oczekują
I
Dobrze, to ja
na odpowiedź,
odpowiedź.
chciałam zapytać o tą okupację, bo padło pytanie, czy państwo, panie przewodniczący, planujecie okupację Sejmu?
albo panie chcą się z nami kłócić. Nie planujemy.
Nie wiemy.
Dobrze, to jeszcze drugie moje pytanie. Czy pan prezes Kaczyński żałuje, że zaprzeczał na ostatniej konferencji o czystce?
Rzeczywistym faktom. Chodzi mi oczywiście o gest Kozakiewicza, który wykonał Mariusz Kamiński. Sam zresztą mówił o nim, sam mówił pan poseł Wąsik, tłumaczył, dlaczego ten gest został wykonany, a pan prezes obraził dziennikarzy, mówiąc, że to jest manipulacja. Czy w związku z czym ich przeprosi i czy obejrzał sobie w końcu, jak to wyglądało?
To jest, w pani pytaniu jest cała opinia zawarta, cała narracja przedstawiona jest
Nie, cytuję dokładnie pana prezesa. Nie widziałem gestu Kozakiewicza i to jest manipulacja. To powiedział dziennikarzom, na końcu ich obraził,
razem.
A czy pozwoli panu
mówiąc, że no
No,
wypowiedzieć się?
bo może pan przewodniczący...
Trzeci raz pani zadaje pytanie.
Nie no, ja mówię o faktach.
A niech pani poczeka na odpowiedź.
Czyli jednak pani redaktor chce się ze mną kłócić.
O faktach.
Ja się z panią redaktor kłócić nie będę, a więc uprzejmie informuję panią redaktor, że pan premier Jarosław Kaczyński i także wielu posłów Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości wtedy, bo to był 19 grudnia, wtedy tego dnia najpierw został wyłączony sygnał Telewizji Polskiej, to było po 11, to po raz drugi w historii się zdarzyło Rzeczypospolitej Polskiej.
Nie, wcale się panem przewodniczącym nie chcę.
Pierwszy raz w czasie PRL-u 13 grudnia 1981 roku, teraz 19 grudnia roku 23, koalicja 13 grudnia, a więc wielu posłów Prawa i Sprawiedliwości wtedy, kiedy odbywało się głosowanie tu w Sejmie, było z kontrolą poselską w Telewizji Polskiej na Woronicza.
Koalicja 13 grudnia.
Był wtedy pan premier Kaczyński, byłem też ja. Nie pamiętam dokładnie, czy byli koledzy wówczas na Woronicza, a więc to były te zdarzenia, o których rozmawiamy. I jeszcze raz bardzo mocno podkreślam, że nie godzimy się na łamanie prawa. To, co dzieje się dziś w Polsce, to jest przejawem autorytaryzmu władzy. Władza uważa, że odpowiada przed nikim, że to ją rozzuchwala do podejmowania działań jawnie sprzecznych z obowiązującym w Polsce prawem.
Czyli rozumiem, że jak ktoś czegoś nie widział osobiście, to ono nie istnieje. Taka filozofia panuje, tak?
To jest pani interpretacja.
Nie, no bo panie przewodniczący, pytam konkretnie, czy pan prezes już widział ten głos Kozakiewicza i ktoś wyprowadził pana prezesa z błędu.
To jest pani interpretacja. A ja odpowiadam, że pani interpretuje. Ma pani prawo do tego, żeby tak przedstawiać sytuację. Zresztą, jeżeli porównamy te dwie konferencje prasowe, bo 3 dni temu odbyły się dwie konferencje prasowe. Na Nowogrodzkiej pana premiera Jarosława Kaczyńskiego i moja, dotycząca zaproszenia na 11 stycznia. Jeszcze raz serdecznie wszystkich zapraszam pod Sejm Rzeczypospolitej 11 stycznia o godzinie 16. I odbyła się konferencja w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Zobaczcie Państwo, odtwórzcie sobie, obie są w internecie, jak te konferencje przebiegały. W przypadku naszej konferencji no, był to atak. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego ataku, do tych kłótni, do tego ataku. Tak, to przeżywaliśmy przed 2015 rokiem, przeżywamy teraz, ale proszę bardzo, taka jest demokracja.
Jeżeli jest. A spójrzcie Państwo na konferencję prasową Donalda Tuska. Jak tam było miło i spokojnie. No jeden dziennikarz postanowił odważyć się i zadać trudne pytanie dotyczące paktu migracyjnego.
Odważył się.
No to został zbesztany przez Donalda Tuska. Cała reszta no, w takim poczuciu też miłej atmosfery, żeby zachować miłą atmosferę. No proszę Państwa, jeżeli tak chcecie, no to bawcie się w ten sposób, ale to nic wspólnego z demokracją nie będzie miało. To jest działanie takie, które tylko rozzuchwala tych, którzy łamią prawo, bo pod przykryciem tych wszystkich wydarzeń ograniczających dostęp Polaków do informacji zachodzą procesy bardzo groźne. O jednym z tych procesów właśnie tu przed chwilą rozmawialiśmy, a więc pozbawienia Polaków wsparcia finansowego, które zostało ustanowione przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, a drugi proces równolegle trwający to jest zgoda na pakt migracyjny, czyli na relokację migrantów, na sprowadzenie do Polski tysięcy ludzi, którzy przypłynęli do Europy, a jeżeli tak się stanie, to będzie to magnes, będzie to zachęta do tego, żeby do Europy przybywali z północnej Afryki i z Bliskiego Wschodu następni. A więc jest to tragiczne dla przyszłości Europy, Polski i Europy.
Panie ministrze, musimy... A pan widział ten gest Mariusza Kamińskiego?
Ja byłem na Woronicza z kontrolą poselską, ale proszę Państwa, ja
Ale potem przecież w relacjach wykonał, nie wykonał.
Cała
To
jestem, proszę Państwa,
Polska widziała, panie przewodniczący.
jest fakt czy nie fakt, panie ministrze?
państwo mnie pytacie, a ja wielokrotnie słyszałem, jaki to ja jestem, 8 gwiazdek. Słyszałem.
Ale o czym pan mówi, panie
Ale nie, panie
Słyszeliście Państwo?
przewodniczący?
ministrze, przecież to
Nikt pana nie obraża. Pytamy o prostą rzecz.
Ja mówię o wulgaryzmach, które są w przestrzeni publicznej.
Cała Polska widziała gest Kozakiewicza, a rozumiem, że pan jak nie widział
Czy Państwo protestowaliście przeciwko 8
wydarzył
osobiście, to
gwiazdkom?
się czy nie wydarzył, panie ministrze, ten gest
tego nie ma.
Protestowaliście Państwo?
miał miejsce czy nie? Krótka odpowiedź, krótkie pytanie, krótka odpowiedź.
Protestowaliście Państwo? Przeciwko tym słowom na
Był czy nie?
Pan przewodniczący nie był na sali.
W, wulgarnym, mówiono mi
No ale
Nie był na sali.
wielokrotnie.
Ma to za znaczenie, no
raz państwo...
Ale mówiono mi wielokrotnie, żebym, ja nie powiem tego, ale żebym W,
Nie ma obowiązku oglądania sobie,
Czyli to był bardzo duży błąd, skoro państwo nie chcecie o tym geście
to słowo zaczyna się na W,
Nie, ale czy przystoi, żeby taki gest...
Kozakiewicza mówić.
a kończy się na ci albo J, jeżeli jest skierowane do konkretnej
To my panu, panie ministrze, wydarzył się ten gest. Miał miejsce. Czy to przystoi i czy to powinno w ogóle mieć miejsce, panie ministrze?
Ale
Taki gest.
osoby. Do konkretnej osoby.
proszę Państwa, nas Państwo nie chcą słuchać, przekrzykują, ale ja polecam artykuł kolegi po fachu, który mówi dokładnie to samo, co my.
Ale państwo nie odpowiadacie na nasze pytania.
Nie wiem, czy Państwo czytali. Rafał Woś. Nadszedł czas tyranii, tym razem niestety prawdziwej. Zachęcam, Interia, to nie jest Republika, zachęcam do przeczytania tego artykułu. Tam rzeczywiście jest realna analiza tego, co dzisiaj w Polsce się dzieje.
No właśnie, właśnie.
I mogą Państwo nam dzisiaj tutaj nie wierzyć, ale proszę czytać tego typu artykuły, które dość szeroko analizują tego typu
bo tam są radykalne opinie. Radykalne.
Ja jeszcze chciałam wrócić do wczorajszej sytuacji, bo w ogóle nie byłoby tej sytuacji, jeżeli chodzi o uchylenie decyzji marszałka o wygaśnięciu mandatu ministra Wąsika, gdyby nie fakt, że jednoosobowo sprawozdawca, nie przewodniczący składu, przesłał do Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych sprawę ministra Wąsika.
sytuacje.
A to jest izba, która Jest uznana za nie sąd.
Pani redaktor, nie byłoby tej sytuacji, gdyby szanowano ułaskawienie pana prezydenta.
Izba powołana w upolitycznionej procedurze.
Gdyby szanowano ułaskawienie pana prezydenta.
Dlatego też marszałek Hołownia wczoraj tłumaczył, że do Izby Pracy skierował sprawy ministrów, żeby również i oni mieli prawo do niewzruszalnego korzystania z ich praw.
To ja jako prawnik, pani redaktor, wytłumaczę.
Stąd, żeby nie było wątpliwości co do tamtej izby.
Każdy, bez względu na to, czy to jest marszałek listonosz, czy ktokolwiek inny, kierując, ja również kierowałem jako radca prawny wystąpienia do Sądu Najwyższego. Kieruję je na biuro podawcze. Tam zgodnie z regulaminem wewnętrznym urzędowania jest ta korespondencja kierowania do właściwego wydziału, który ma daną sprawą się zająć. Nie można kierować zamiast biura podawczego do sekretariatów konkretnych pism, tak jak wybrał sobie pan marszałek. I ja dzisiaj mam wrażenie, że ponosimy konsekwencje tego, że człowiek, który całkowicie jest nieprzygotowany do funkcji marszałka, pełni tego rodzaju funkcję, bo on wczoraj powiedział, że ze względu na wagę sprawy pokierował ją do konkretnego wydziału, konkretnego sekretariatu. Ja rozumiem, że my dzisiaj nie wymagamy na funkcji marszałka nawet wyższego wykształcenia ani prawniczego. I to są konsekwencje tej sytuacji.
Ale co jeżeli taki wydział nie jest sądem, panie ministrze?
Dzisiaj słyszymy takie absurdy, jak to, że on wybrał sobie wydział, do którego skieruje sprawę. Jak słyszą to prawnicy po którejkolwiek ze stron, to naprawdę gotuje się krew w tej sytuacji.
A gotuje się u pana, że sędzia sprawozdawca wynosi potajemnie wbrew...
Marszałek nie powinien w ten sposób postępować. Był w tej sprawie listonoszem, powinien skierować na biuro podawcze odwołania i na tym jego rola się kończyła, a nie wybierać sobie sąd.
Był skład orzekający. Nie poinformował ani przewodniczącego składu, tylko wyniósł akta.
My pamiętamy sytuację, kiedy wybierano sądy.
To jest zgodne z prawem, panie ministrze, pytamy pana. Panie pośle, o to Maja pytała.
Sądy wybierano w latach 70., 80. Takie były sytuacje i dzisiaj Szymon Hołownia widzę, że
Nie o...
Ale
chętnie by do tej praktyki
Ale to jest zgodne z
pan mówi o innej
wrócił.
prawem, że
sytuacji. Ta sytuacja
Dziękuję
sprawozdawca składu
pana oburza.
bardzo.
sędziowskiego wynosi akta i w 5 minut izba powołana za czasów Prawa i Sprawiedliwości orzeka na korzyść pana Wąsika, ale
Zgodnie z prawem jest ułaskawienie pana prezydenta. Przyjmijcie to państwo wreszcie do wiadomości.
Ale
o coś inne pytamy.
Nie,
panowie mówicie, że pan
Zarzucacie złamanie procedur marszałkowi.
przyjmijcie to państwo do wiadomości, że pan prezydent ułaskawił obydwu panów
Proszę Państwa,
My pytamy,
ostatecznie.
my już podziękujemy, bo <clears throat> my naprawdę nie chcemy się z paniami
jak popełniła druga strona, panie przewodniczący, bo państwo nie
Kłócić, kłócić.
kłócić.
czy państwo nie rozumiemy,
Naprawdę nie chcemy się...
Zwłaszcza przed świętem Trzech Króli.
Czy taka
Tak, czyli
Zwłaszcza przed świętem Trzech Króli.
sytuacja w Sądzie
Panie prawnik,
życzymy Państwu
Najwyższym powinna mieć miejsce?
czy uważa, że tak może być,
miłego dnia.
Ja.
że za plecami składu orzekającego sprawozdawca
Wszystkim Państwu miłego dnia życzymy. Do zobaczenia.
I
Do zobaczenia Państwu.
wnosi akta?
rodzinnego święta Trzech Króli.
Rozumiem, że nie. Dobrze.